Dodaj jedną łyżeczkę w marcu do truskawek. W sezonie będziesz je zbierał kilogramami. Jeśli chcesz cieszyć się pysznymi, słodkimi truskawkami, zadbaj o ich uprawę zaraz po zimie. Na początku weź szklane naczynie i wlej do niego 500 ml gorącej, ale nie wrzącej wody. Następnie przygotuj kawę. Kawa zawiera azot, fosfor i magnez, czyli wszystkie składniki potrzebne truskawkom do wzrostu. Dlatego do naczynia wsyp jedną łyżeczkę kawy. Następnie dodaj jedną łyżeczkę popiołu drzewnego. Popiół drzewny dostarcza truskawkom wapń i potas, a także wzmacnia ich korzenie. Teraz wymieszaj powstałą miksturę. Po dokładnym wymieszaniu przykryj naczynie folią spożywczą i odstaw na 24 godziny. Po upływie tego czasu miksturę należy rozcieńczyć, dolewając do niej 500 ml wody. Mieszaniną podlewaj małe sadzonki truskawek jeszcze przed wysadzeniem do ogrodu oraz te już rosnące w ziemi. Powtarzaj czynność raz lub dwa razy w miesiącu, a będziesz cieszyć się smacznymi i dorodnymi truskawkami przez cały sezon.